Nowa kiecka! Jak?
Uuu, niezła. Co za styl!
Uuu, szał!
Jest idealna!
Idealna moda? Impossible. To znaczy niemożliwe. Ale... Uuu, tak! Totalnie możliwe! Gratulacje!
Dzięki. A tu coś galowego dla każdego.
Fantastycznie, Lady Diva! Wyglądasz bosko! O, rety! Spróbuj te! Swag wymiata! Uuu, magnifique! Ale czegoś brakuje. Hmm. No jasne, voila! Rewelacja, Royal Bee!
Uuu, moja kolej! Ja też chcę być taka wytworna!
Włóż to!
A, to gryzie!
Hmm, mm, a może ta?
Ma tył na przodzie i odwrotnie.
A to?
To mają być leginsy czy szal?
To może to?
Strasznie puchate!
Nasze auto już czeka. Musimy iść.
Mm, ja nie idę! Nie mam się zupełnie w co ubrać. Lepiej już jedźcie, nie wasza wina.
Ale to znaczy, że zostaniesz tu sama.
Przecież to impreza w Glitter City jest très important. To po francusku bardzo ważny.
Wiecie co? Też nie jadę. Ech, totalnie rozumiem, co czuje Diva. I nie opuszczę mojej sis.
Naprawdę?
Więc my też nie jedziemy, jeśli wy nie jedziecie.
Ale ominie nas chyba największy różowy dywan w historii. Ach, pewnie obejdzie się bez nas.
O!